Kałabanga, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to rok przełomowy, jeśli chodzi o niesamowite animacje. Za nami już Mario, Nimona, Między nami żywiołami, Across the Spider-Verse, a także Wojownicze Żółwie Ninja, Zmutowany Chaos. I właśnie o tym ostatnim filmie porozmawiamy sobie w tym materiale. Wojownicze Żółwie Ninja to marka, która jest z nami już od czterdziestu lat, bo rok powstania tych postaci to tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci, kiedy żółwie zadebiutowały w bardzo brutalnym i krwawym komiksie autorstwa Kevina Eastmana i Petera Lairda. Od tamtego momentu doczekały się już siedmiu filmów kinowych, z czego pięć to filmy aktorskie, a dwa, w tym Zmutowany Chaos, czyli ten najnowszy, to filmy animowane. I Zmutowany Chaos, albo też Mutant Mayhem, to kolejne otwarcie uniwersum nastoletnich żółwi ninja. Bo jest to film, który jest jednocześnie originem, a także pierwszą wielką przygodą z Leonardo, Donatello, Raffaello i Michelangelo. Film w reżyserii Jeffa Rowe'a ze scenariuszem aż pięciu pisarzy, Setha Rogena, Ivana Goldberga, Jeffa Rowe'a, Dana Hernandeza i Benjiego Samita, to coś, co może przypaść fanom nie tylko filmów komiksowych, ale również historii Coming of Age, bo ten film animowany to zdecydowanie podróż superbohatera, ale superbohatera, a właściwie superbohaterów w stylu Spidermana, który jest bohaterem z sąsiedztwa, który chce pomóc wszystkim w swojej okolicy. Bo Zmutowany Chaos to po pierwsze historia o próbie bycia zaakceptowanym, a jednocześnie zrozumienia, że to nie ludzie dają nam wartość, ale my sami musimy poznać siebie. Co prawda widzimy to przez pryzmat nastoletnich zmutowanych żółwi wytrenowanych w sztuce ninjitsu, ale jednak bardzo mocno nawiązuje to do młodych ludzi, którzy szukają miejsca na świecie dla siebie. Bo oprócz żółwi, których poznajemy origin, a także widzimy, jak nastolatkowie, bo mutanty są już nastolatkami, próbują odnaleźć się we współczesnym świecie, w świecie, który za żadną cenę nie będzie chciał ich zaakceptować takimi, jacy są, a jednocześnie młodzi, narwani chłopcy próbują zrobić wszystko, aby być jak najbliżej powierzchni, czyli świata ludzi. I ten film robi dwie rzeczy bardzo dobrze, bo jednocześnie wrzuca nas w wir akcji właściwie od samego początku, z drugiej strony bardzo subtelnie i bardzo ładnie pokazuje nam origin wszystkich mutantów, ale przede wszystkim origin Splintera i czterech żółwi. Ten film również bardzo ciekawie rozpoczyna kreowanie całego uniwersum, Jakiego możemy się spodziewać w kontekście nastoletnich żółwi ninja od Paramountu? I już w tym filmie jest to świat dość mocno rozbudowany, ale nie jest zrobione to nachalnie, bo do tego świata wprowadzono nam Baxtera Stockmana, czyli twórcę śluzu, Uzu, a jednocześnie mamy już w tym filmie Techno Cosmic Research Institute, czyli znane z komiksów i innych mediów powiązanych z żółwiami ninja T C R I. Ale T C R I jest wyłącznie antagonistą pobocznym, która chce wydoić mutantów. Tak, wydoić. A prawdziwym antagonistą tego filmu jest Super Mucha, Superfly, czyli jeden z mutantów stworzonych w przeszłości, piętnaście lat temu, przez Baxtera Stockmana. Ta historia wydaje się niezwykle prosta, bo mamy mutanta, z którym nasze żółwie mogą korespondować na poziomie emocjonalnym, ale jednocześnie jest on wyraźnym antagonistą, który chce zmienić wszystkie zwierzęta na Ziemi w mutanty, aby te zniewoliły ludzi. Historia bardzo prosta, która ma zakończyć się wystrzeleniem wielkiego promienia w kosmos, który się nie odbywa, bo dzieje się coś o wiele lepszego w kontekście powagi sytuacji, ale jednocześnie jest to idealny moment, aby rozpocząć to uniwersum. Finał to mały spoiler, to pojedynek żółwi ninja z wielkim kaiju, a więc trochę na zasadach panujących w M C U, czy też panujących w uniwersum Power Rangers. I to działa w tym filmie, filmie, który ma rating P G, ale tak naprawdę ten humor jest kierowany raczej do odrobinę starszego widza. Bo ważne jest też to, że w polskich kinach ten film jest dostępny, no niestety, tylko z dubbingiem i o ile nie wybrałbym się na dubbing, jeśli byłaby opcja seansu z napisami, chociażby dlatego, że oryginalna obsada głosowa jest znakomita, to muszę przyznać, że ten polski dubbing naprawdę działa i w wielu momentach uśmiechnąłem się, bo żarty siadały tak, jak powinny. Natomiast właśnie ten humor w wielu miejscach kierowany jest do osób, które są bardziej świadome tego, jak działa popkultura, jak działają filmy superbohaterskie oraz jaką historię mają za sobą żółwie ninja. Więc wydaje mi się, że każdy, niezależnie od wieku, będzie się na tym filmie bawił dobrze. Ale w tym momencie musimy oczywiście poruszyć kwestię animacji, bo jest to rzecz, która sprawiała, że najbardziej czekałem na ten film, czyli Zmutowany Chaos, Mutant Mayhem, ponieważ ona wygląda przedziwnie. Wygląda jakby niedokończone rysunki, trochę zniekształcające rzeczywistość, kreski i cienie wychodzą poza ramy przedmiotów i postaci, natomiast ludzie wyglądają w nim celowo bardzo dziwacznie i bardzo brzydko. Wszyscy ludzcy bohaterowie, a także część mutantów ma powykrzywiane twarze, nieproporcjonalne twarze i ciała, co sprawia wrażenie karykaturalnego, a jednocześnie żółwie Leonardo, Donatello, Raffaello i Michelangelo wyglądają Idealnie, co dodatkowo potęguje uczucie, że to ludzie są karykaturami i to ludzie są potworami w tym świecie, co poniekąd ma rację bytu w tym świecie. Oczywiście w finale wszystko odwraca się na korzyść naszych bohaterów i to właśnie też z tego powodu dość mocno ta historia przypomina mi historie typowo Spider-Manowe z The Amazing Spider-Man na czele, kiedy to Spider-Man przekonał publikę do tego, że jest bohaterem, lokalnym herosem i należy mu pomóc, ale oczywiście ten świat, ta historia nie mogłaby odbyć się bez ludzkich, a właściwie ludzkiego bohatera, bo najważniejsza w tym świecie, w tej historii jest April O'Neil, czyli postać od wielu, wielu lat znana z komiksów i animacji o wojowniczych żółwiach ninja. Tutaj jest ona nastolatką chodzącą do Eastman High, czyli szkoły średniej, i jest w tym samym wieku co nasi główni bohaterowie, co sprzyja koneksji postaci, ale jednocześnie jest przegrywem, który chce udowodnić swoją wartość i chce, jak oryginalna postać April O'Neil z komiksów, zostać słynną dziennikarką. W oryginale głosu tej postaci użycza Ayo Edebiri, no i trochę szkoda, że nie mogłem usłyszeć Ayo jako April, ale nieistotne. W każdym razie postać April jest oczywiście kluczowa dla połączenia świata ludzkiego i świata mutantów, no i odgrywa ona bardzo ważną rolę, bo co ciekawe, nasze nastoletnie żółwie ninja mają jedno marzenie. Jak wspomniałem, chcą być o wiele mocniej połączeni ze światem ludzkim, który się ich boi, co wmawia im Splinter, czyli ich szczurzy ojciec, ale ci obmyślają prosty plan. Powstrzymają supermuchę, która szerzy spustoszenie w światku zbrodni Nowego Jorku, udokumentują wszystko na wideo. April napisze o nich artykuł do szkolnej gazetki i dzięki temu zostaną bohaterami Nowego Jorku i będą mogli żyć wśród ludzi i chodzić do szkoły średniej jak zwykli ludzie. I nie spoilując, ten plan ma poniekąd sens. Natomiast antagonistą tej historii jest, jak wspomniałem, Super Mucha, Superfly, który jest tworem Stockmana. Jest pierwszym dzieckiem doktora Baxtera Stockmana, która chce się zemścić na ludziach, którzy pozbawili Stockmana i mutantów możliwości bycia rodziną. I ważne jest to, że oprócz Supermuchy mamy wiele postaci należących do mutanckiej rodziny doktora Baxtera. Mamy oczywiście postacie znane bardzo dobrze z kart komiksów, animacji i filmów, czyli Bebopa i Rocksteady'ego, ale mamy również postacie dość bardziej marginalne, jak między innymi Gekon Mondo, Ray Fillet, Genghis Frog czy między innymi Wingnut. To są postacie, których ja jakoś szczególnie nie kojarzę z historii o żółwiach ninja. Dajcie znać, czy wy je kojarzycie, ale jako ta wielka rodzina mutantów i postacie drugoplanowe wspierające głównych bohaterów bardzo dobrze spisują się w kontekście tej historii. Nastoletnie żółwie ninja Zmutowany Chaos to film animowany, na który naprawdę warto wybrać się do kina. Wygląda on znakomicie, świetnie oddana jest animacja ruchu, pomysł na to jest wykonany, wyegzekwowany znakomicie. Historia wydaje się dość prosta, ale działa ona znakomicie w kontekście tego, że jest to film, który ma być originem żółwi ninja i rozwinięciem ich postaci, pierwszą ich misją jako postaci, które dochodzą do swoich bohaterskich czynów i swojej bohaterskiej marki, a jednocześnie jest to bardzo ciekawe rozpoczęcie tego uniwersum i mamy scenę po napisach, a właściwie mid-credit scene, w której pojawia się najbardziej znany antagonista z uniwersum Żółwi Ninja. I większość z Was w tym momencie wie, o kogo mi chodzi. Ale musicie wybrać się do kina, aby przekonać się, czy na pewno mieliście rację. Dla mnie to był naprawdę dobry seans, nawet z dubbingiem. Cieszę się, że takie animacje mają szansę powstać i wygląda na to, że była to naprawdę dobra decyzja Paramountu, bo film przy budżecie siedemdziesięciu milionów dolarów zarobił w weekend otwarcia, jeszcze nie cały weekend otwarcia, w momencie, kiedy nagrywam ten film, dwadzieścia pięć milionów dolarów. A więc widać wyraźnie, że jest zdecydowanie szansa na to, że zwróci się i da szansę na stworzenie kontynuacji. Dajcie znać, czy widzieliście nastoletnie żółwie ninja Zmutowany Chaos i co o nim myślicie. Czekam na Was w komentarzach, a my widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Trzymajcie się. Cześć.